Klubokawiarnia Cyrk Motyli nad Wisłą. Bez cennika, bez alkoholu, bez używania telefonów komórkowych.
Wraca nad Wisłę!
Klubokawiarnia Cyrk Motyli w Warszawie znajduje się przy przystanku Most Poniatowskiego zero sześć. To miejsce bez cennika, gdzie płaci się tyle, ile się chce.
Będą trzy strefy.
Tu będzie strefa gastronomiczna, gdzie codziennie będziesz mógł zjeść lunch oraz ciepłe i zimne przekąski.
Zamówienia zbierze, dania przyniesie, stolik posprząta młodzież.
Tu będzie strefa rodzin. Będzie zjeżdżalnia, huśtawka, piaskownica, a obok kolorowanki i malowanie twarzy.
Animacje dla dzieciaków codziennie poprowadzi młodzież.
Tu będzie strefa imprez, a tam scena.
Gabi, ile tu zarobi młodzież?
Mniej niż zero.
A dokładniej?
Dofinansowanie na wyjazd na jubileusz młodych w Rzymie.
Doy cita a los jóvenes de todo el mundo para el dos mil veinticinco en Roma.
Otwarcie już w najbliższą sobotę, dwunastego lipca o godzinie dwudziestej.
Zapraszamy!
Skąd taki system? Młodzież wielokrotnie mnie pytała, przeksiędza, czy możemy przyjść do księdza do pracy i zarobić trochę pieniędzy? Odpowiadałem absolutnie, bo jedną z moich głównych zasad jest, że ja młodzieży żadnych pieniędzy nie daję. Dlaczego? Bo zbyt dobrze kojarzę, <laughs> na co oni potem te pieniądze wydają. Natomiast w tym roku powiedziałem młodzieżówce, słuchajcie, jest wyjazd na jubileusz młodych w Rzymie. On kosztuje na osobę mniej więcej trzy i pół tysiąca złotych i możemy zrobić takie coś. Kto może, niech płaci tysiąc pięćset złotych, kto może mniej, nawet może mniej albo wcale. Natomiast pozostałą kwotę będziecie mogli sobie zarobić poprzez wolontariat w knajpie. Zaprosiłem rodziców na spotkanie i bardzo otwarcie powiedziałem im, słuchajcie, wasze dzieci mogą przyjść do mnie do pracy, ale w pracy będą pracować. Toalety sprzątać będą. I te mamusie, słucham? Podłogi będą zamiatać, a potem myć. I te mamy. A na koniec powiedziałem dorosłym, do stołu będą podawać, a potem po nich sprzątać. I te matki, hmm, <laughs> no i drodzy, no generalnie wyszło na to, że ten pomysł się bardzo mamusiom spodobał. No i ja powiedziałem, jeżeli ktoś się zgadza, proszę się zgłaszać. I tak zgłosiło się pięćdziesiąt młodych osób. Po tym wszystkim podszedł do mnie taki młody chłopak i zapytał, przeksiędza, a ile my tych godzin będziemy musieli obrobić? Powiedziałem, no tyle, ile normalnie pracowałaby na to dorosła osoba, czyli około sześćdziesięciu godzin. Proszę księdza, ale czemu aż tyle?
Bo dokładnie tyle godzin musiała dopracować twoja mama albo twój tata, zarabiając najniższą krajową trzydzieści złotych pięćdziesiąt groszy, żeby spełnić twoje marzenia o wyjeździe. Tyle pracy, tyle poświęcenia, tyle wysiłku rodziców stoi za każdym twoim zakupem, za każdą twoją zachcianką. I wtedy on, aha. <laughs> Więc drodzy, to jest też taki trochę cel, żeby pokazać młodym, że za każdym właśnie jakimś życzeniem stoi naprawdę bardzo konkretny wysiłek. Ale też powiedziałem młodym, słuchajcie, jak to wyjdzie, jak jakoś to ogarniemy, to potem to możemy kontynuować. W sensie, że te knajpy potem będą też jakoś tam pewnie działały po wakacjach. I mówiłem, będzie ok, to po prostu pojedziemy potem też w ferie na jakiś ciekawy wyjazd. Ale w tym wszystkim też bardzo mocno podkreśliłem, słuchajcie, jeżeli ten wyjazd się uda, to tylko i wyłącznie dzięki wsparciu, dobrowolnemu wsparciu wielu osób. I żeby to ludziom wynagrodzić, też każdy z Was, kto decyduje się na wyjazd, będzie musiał przejść minimum dwa dni pielgrzymki do Częstochowy w intencji wszystkich osób, które okazały i okażą nam jakiekolwiek wsparcie.
Ciebie, Panie, pragnę, Ciebie, Panie, chcę, w sercu moim miejsce dla Ciebie jest. Wielka radość na Syjonie, król wstępuje z nieba, z nieba.
No i oni powiedzieli, dobra. No i drodzy, przez to mamy to, co mamy. Czyli mamy około pięćdziesięciu młodych ludzi, którzy będą pracowali tu, a także w Cyrku Motyli w Piastowie. Gdyby ktoś chciał skorzystać, zobaczyć, jak sobie świetnie młodzież radzi, to oczywiście serdecznie zapraszamy. Poza tym wszystkim, co tu było mówione, oczywiście również będą spotkania wieczorowe, czyli wieczory integracyjne, koncerty, imprezy. Młodzież raczej na nich nie będzie, bo tak chcemy, żeby młodzieżówka maksymalnie pracowała do godziny dwudziestej. Na te wieczorne zmiany będzie wchodziła już młodzież pełnoletnia, czy po prostu dorośli.
Wtorek, Dzień Seniora.
Środa, dzień wychodzenia z domu.
Czwartek, dzień otwartości.
Piątek, dzień ze sceną.
Sobota, dzień imprez bez alkoholu.
Niedziela, dzień rodzin.
Tradycyjnie, żeby to się wszystko udało, potrzebujemy Bożego wsparcia. Także bardzo prosimy, módlcie się, żeby to się wszystko ułożyło, żeby to wszystko było zgodne z Bożą wolą. Podobnie jak rok temu też zachęcamy do pomocy. Generalnie młodzież jest bardzo zdolna, natomiast zawsze ktoś taki bardziej techniczny, myślę, że będzie ogromnym wsparciem. My tu będziemy teraz codziennie, właściwie od poniedziałku do piątku, od godziny szesnastej, więc gdyby ktoś tam ogarniał jakieś takie sprawy, zwłaszcza stolarsko-hydrauliczne, To zapraszamy, tak samo jeżeli chodzi o malarstwo, to również, bo generalnie to będziemy mieli trochę takich różnych zajęć. Prosimy także o wsparcie finansowe. Tak jak mogliście zobaczyć, większość tego, co mieliśmy rok temu, czyli kontenery, te różne przejścia, zostały usunięte, bo tam nastąpiły pewne zniszczenia ze względu na pogodę. No i my to wszystko musimy odtworzyć, co naprawdę trochę kosztuje. Musimy kupić kontener gastronomiczny, musimy kupić, postawić ogrodzenie, wyposażenie placu zabaw, a także, żeby móc proponować lunche, musimy dokupić jeszcze różnego rodzaju wyposażenie gastronomiczne. Więc gdyby ktoś chciał i mógł nas wspomóc, to też ogromne, wielkie dzięki. Link do zrzutki będzie w opisie. Cokolwiek by się nie działo, mam jednak głębokie przekonanie, że Bóg jest z nami, więc wydaje mi się, że to wszystko uda się zrealizować. Także powtarzam, zapraszamy już w najbliższą sobotę na godzinę dwudziestą. Mam nadzieję, do zobaczonka. I jeszcze raz ogromne, wielkie dzięki dla wszystkich omadlających i wspierających na różne sposoby, bo to dzięki Wam to się wszystko udaje. Do zobaczonka, z Bogiem, pa, pa, pa.
Tymczasem w zeszłym roku.
Tu jest klubokawiarnia Cyrk Motyli.
Się płaci ile się chce.
Tam jest stadion.
Tu są napoje, tu lody, tu tosty.
Tu się tańczy.
Tu się siedzi. Tu jest ładnie.
Tu są książki.
Zapraszamy.
Nie, że gadam głupoty, mam dobrą wolę, nawet gdy nie mam ochoty.
Być marynarzem.
Czasem mamy też swój sekret.